In a dry and desert land I'm gonna find a river there I'm gonna find Gonna find a river there. I'm gonna find a river there. For I have seen. is To jest przywilej i honor być używanym przez Boga, ponieważ wlewamy w te naczynia, które są puste, miłość Bożą. To, że Jego zbawienie jest otwarte, Jego łaskę i miłosierdzie. Ponieważ Bóg dał nam to, wszyscy jesteśmy stłuczonymi naczyniami, ale On wlał swoją chwałę w nas, dar swojej obecności, ducha świętego, który mieszka w nas, abyśmy mogli być napełnieni i teraz wylewać ten dar na innych i dzielić się nim. To jest zadziwiające. To jest dar, to jest przywilej i honor. I dziękuję. Dziękuję Bogu za to. Nie apostolski się nie skończył. The Book of Acts hasn't finished. Jezus nas posłał. Jesus sent us. I on powiedział, że będziecie czynić większe cuda niż ja czyniłem. And he said that you'll do even greater things than I did.